Ja pamiętam swoje bardzo młode, jeszcze szczenięce lata, pierwsze zawodowe, kiedy zetknąłem się z taką pozycją książkową, która się nazywa Mikroszkółka Zarządzania. Na pewno pamięta pan profesor tę pozycję i była to chyba jedna z pierwszych rzeczywiście książeczek, które bardzo fajnie popularyzowały pojęcia biznesu, przedsiębiorczości w Polsce. Początek lat 90., bodajże chyba 90 rok, o ile dobrze pamiętam.
To chyba w Gazecie Wyborczej była drukowana, nie? Z Robertem Rządcą.
Tak,
Tak.
Nie? Nie wiem.
Nie. Mamy w związku z tym gościa specjalnego. Jest to pan profesor Krzysztof Obłój, profesor Uniwersytetu Warszawskiego, Akademii Leona Koźmińskiego, autorytet w dziedzinie organizacji i zarządzania. Myślę, osoba, która o sukcesie potrafi powiedzieć wiele, nie tylko dlatego, że sama odniosła ogromny sukces, ale i pomaga wielu firmom, wielu ludziom, którzy te sukcesy swoje w biznesie i w życiu odnieśli. Panie profesorze, zapraszam.
Mianowicie ja bardzo luźno potraktuję ten cytat Tuwima, to znaczy i w gruncie rzeczy będę się streszczał, bo większość rzeczy zostało powiedzianych. Prawda? No, trzy takie luźne refleksje. Pierwsza jest taka, że oczywiście nie ma, nie było i nie będzie dobrej definicji sukcesu. Ani na poziomie osobistym, ani na poziomie firm. Bo jeżeli Państwo popatrzą na historię, powiedzmy, ostatnich 50 lat, to nawet definicja sukcesu firmy się zmienia. Prawda? Kiedyś był to udział w rynku, potem były to brandy, potem był to zysk, potem był to neopat, potem była to EBITDA, potem był to economic value added, potem jest to cash flow. I trochę jest tak, że to w różnych okresach czasu modlimy się do różnych kapliczek definiujących sukces, bo zmienia się kontekst, w którym się to odbywa i sukces zawsze jest wielowymiarowy. Jeżeli można by go sprowadzić do jednego wymiaru w biznesie, gdyby ktoś mnie zapytał, gdzie jest duch, gdzie jest ten wspólny mianownik tego, to dla mnie wspólnym mianownikiem sukcesu w biznesie, ja bym się tego w ogóle nie wstydził, to jest przetrwanie.
Dlatego, że szanse przetrwania firmy są dosyć znikome w dzisiejszych czasach. To jest około 18% w ciągu pierwszych 3 lat od powstania firmy. Znaczy znacznie lepiej jest pójść do kasyna i postawić wszystkie pieniądze. Szanse statystycznie są wyższe. To się oczywiście zmienia z wiekiem i wielkością firmy, ale gdzieś zwyczajnie, ponieważ to, co widzimy, to jest to, co się ładnie w statystyce nazywa biased sample. To są ci, którzy żyją i przetrwali. To zapominamy o tym, że większość biznesów, która się rozpoczyna, umiera, znika, wyparowuje. I w związku z tym przetrwanie w biznesie, moim zdaniem, jest czymś niezwykle cennym, ważnym i jest sukcesem samym w sobie. Teraz, jeżeli ktoś chce czegoś więcej, obojętnie czy ma przyjaciół, czy nie, to, i to jest druga moja refleksja, to ten sukces ponad przetrwanie wymaga trzech rzeczy. Wymaga pasji, dyscypliny i szczęścia. Nikt nie wie i nie będzie wiedział, w jakich proporcjach. I jak to się rozkłada. To wymaga pasji, dlatego że, jak ktoś tutaj dobrze powiedział, ten sukces polegający na rozwoju i polegający na tym, że firma rośnie, na przykład, bo to jest najprostsza miara sukcesu. Bo małe jest brzydkie i słabe. Duże jest piękne, bo jest silne. I duże, jak pokazuje dobrze przykład General Motors, może przez 30 lat popełniać nieskończoną ilość błędów i nie zbankrutować. Bo jest za duże, żeby zbankrutować. Podczas gdy mały nie ma żadnego marginesu na błąd. To tylko w książkach. Małe jest piękne. Tak? W prawdziwym biznesie trzeba rosnąć, bo inaczej stale jest się zagrożony. I rośnie się poprzez pasję eksperymentu. Ktoś tu powiedział o innowacjach. Przy czym innowacja to jest słowo, które jest wartościujące. Innowacja jest dobra. Eksperyment per se nie jest ani dobry, ani zły. I to było bardzo piękne w Polsce w latach 90., jak wszyscy żeśmy zaczynali i firmy się budowały, to wszyscy, którzy wygrali swój los, nie wygrali dzięki temu, że mieli dobre strategie. Wygrali dzięki temu, że udały im się te eksperymenty. I większość eksperymentów w biznesie, tak jak Państwo doskonale wiedzą lepiej ode mnie, się nie udaje. Bo taki jest los eksperymentu. W naturze, w życiu osobistym i w biznesie. I urok tego polega na tym, że trzeba szybko umieć zatrzaskiwać wieko trumny nad eksperymentami, które się nie udają, I eksperymentować dalej. I jeżeli ktoś chce bardzo mądrze brzmieć, to może sobie powiedzieć, że ten rezydualny eksperyment czekający na końcu, który się udaje, to to jest to, co potem sobie przypiszemy jako pasję naszego sukcesu. Ja wcale nie żartuję, mówiąc, że to był bardzo piękny okres tych lat 90., kiedy mieliśmy pasję, bo coraz większe mam uczucie, że Polacy weszli na dosyć wysoką drabinę, weszli na plateau i postanowili siąść i oglądać plazmę. To się dzisiaj nazywa szukanie równowagi pomiędzy pracą a życiem osobistym. Bo kiedyś mieli ludzie pasję rozwoju tych firm, a teraz, jak się kończy sesja z kadrą kierowniczą, to zamiast o 6 zacząć poważnie rozmawiać o przyszłości firmy, to ludzie rozmawiają o tym, w jakim maratonie pobiegną. To może jest i bardzo sympatyczne, ale to oznacza, że ta pasja ginie. Prawda? I to nam zresztą ani jako społeczeństwu, ani jako tym firmom niezbyt dobrze wróży. Chwała Bogu, że jest drugi element tego sukcesu, to jest dyscyplina. Firmy się nauczyły porządnie funkcjonować. Ja chcę powiedzieć, że ja tutaj jestem znacznie większym optymistą niż niektórzy moi przedmówcy. Ja uważam, że ta edukacja jest na bardzo przyzwoitym poziomie. Chwała Bogu, że większość ludzi nie ma pojęcia o instrumentach finansowych, bo jakby miała, to by się ich dotykała. Większość się nie powinna dotykać, dlatego że z punktu widzenia statystyki świat finansów jest światem losowym. Ja, proszę Państwa, siedzę w Radzie Nadzorczej Funduszu i mam zatrudnione 5 najlepszych renomowanych banków świata od lat. Ich wyniki są absolutnie losowe. Dlatego, że jak dawno temu udowodniono, nie można się niczego sensownego nauczyć w nieprzewidywalnym otoczeniu. W związku z tym my im płacimy za te operacje, które ich wykonują, ale jako przewodniczący tej Rady Nadzorczej ja absolutnie nie wierzę w to, że ani ich wykształcenie, ani ich wiedza, ani cokolwiek ma jakiekolwiek znaczenie dla wyników, a liści wiem, że nie mam żadnego innego sposobu zarządzania pieniędzmi niż outsourcing tego do renomowanych firm. Bo drugi wariant jest taki, że mogę sam to zacząć losowo robić i wtedy jak się wytłumaczę, jeżeli stracę? Prawda? W związku z tym, jeżeli ktoś z Państwa inwestuje, to proszę pamiętać, że to jest absolutnie grand fool game. I nie ma na to żadnej statystyki poza rozkładem Poissona. Przychodzi losowo i odchodzi też. Jedyny porządny sposób inwestowania, który zapewni Państwu sukces, jest karalny i kryminalny i nazywa się inside trading.
I większość firm na świecie, które osiągają sukces w tym obszarze, albo tak jak Goldman Sachs są same rynkiem, albo grają na dwie strony, albo mają informacje, których nie ma żaden normalny uczestnik rynku poza nimi i dzięki temu mają to, co się nazywa ładnie w ekonomii asymetrię informacyjną. I jeszcze trzeba mieć trzecią rzecz, to znaczy, proszę Państwa, trzeba mieć po prostu i zwyczajnie szczęście. To, co jest pięknego, to, że ludzie, którzy osiągnęli sukces, mają głębokie przekonanie, że osiągnęli go dzięki swoim talentom, umiejętnościom i pracy. Też. Ale osiągnęli go również dzięki temu, że jak się awansuje ludzi, jest ta populacja, to załóżmy, że 60% osiąga sukces, albo zróbmy losowo, rozkład Laplace'a. 50% z Państwa osiągnęło sukces, 50% Państwa przegrało swoją szansę, wasze wyniki są na koniec roku beznadziejne. Musimy kogoś awansować na koniec tego roku. Z której populacji będą Państwo losowali? No na pewno nie z tych, którzy nie mieli sukcesu. Teraz to, czy oni przegrali i mieli fatalne wyniki dzięki temu, że mają niefart, czy dzięki temu, że są bardzo, bardzo słabi, tego Państwo nie będą wiedzieć. W związku z tym jest rozsądne losować do awansu z populacji osób, które miały dobre wyniki. Co oznacza, że absolutnie musicie wylosować albo tych, którzy mieli szczęście, albo tych, którzy są kompetentni. I na każdym etapie ten proces losowania się powtarza. Dzięki temu prawdopodobieństwo, że osoba, która jest absolutnie niekompetentna, jest absolutnym indolentem, dotrze do samego szczytu firmy, generalnie maleje, im więcej szczebli jest po drodze, ale to prawdopodobieństwo nie zanika. I dlatego dosyć często w zarządach mamy osoby absolutnie niekompetentne. I to jest dobre. To jest normalne. Takie są prawa losowania. W związku z tym ja uważam, że jest elementem porządnym sukcesu taka zwyczajna ludzka pokora i przypomnienie sobie, że wszyscy, którzy osiągnęli sukces, mieli po prostu również bardzo dużo szczęścia. Pozwolę sobie na jedną personalną uwagę. Ja rzeczywiście jestem dosyć znanym autorem książek biznesowych w Polsce. I pewnie jakby je skumulować, to w dziedzinie strategii na pewno gdzieś kupiono ich najwięcej. Ale to wynika z tego, że ja dosyć przypadkowo zacząłem na samym początku. Nikt, kto zacznie pisać dzisiaj, nie ma takiej szansy. Bo kiedyś te mikroszkółki zarządzania, strategie sukcesu firmy, strategie organizacji były pierwsze na rynku i miałem to, co się nazywa w strategii First Mover Advantage, bo po prostu na bezrybiu rak jest rybą.
W związku z tym ludzie je kupowali, bo nie było nic innego. Gdybym zaczynał dzisiaj, nie miałbym żadnej szansy na ten sukces, bo rynek jest całkowicie zalany i jest znacznie więcej osób piszących niż takich, którzy umieją czytać. I ostatnia moja uwaga jest bardzo poważna i nawiązuje do tytułu, to znaczy generalnie musi tak być, że nie lubimy ludzi sukcesu. Dlatego, że znowu się odwołam do jednego z języków, które uważam, że jest zapomniany, a ważny, do statystyki. Generalnie rządzi rozkład normalny. W związku z tym ludzie sukcesu są dewiacją społeczną. Są końcem rozkładu normalnego. A im większy sukces osiągnęli, tym bardziej są na skraju. I dlaczego mielibyśmy ich lubić? Są dewiacją. Nikt nie lubi dewiacji. Jest to psychologicznie naturalne. Tak samo jak nie lubimy brudnych bezdomnych, tak samo nie lubimy bogatych, którzy osiągnęli gigantyczny sukces celebrytów. Dlatego, że oni nie są tacy jak my. Dlatego, że oni są inni. I nie ma społeczeństwa, które na świecie lubi dewiantów. Ale to, co można zrobić, chciałbym nawiązać i skończyć na tym do tego, co było, mówili dwaj przedmówcy na początku. I mi się wydaje, że pracuje się nad tym w Polsce. Tak troszkę pozmieniać i poukładać system wartości ludziom, aby nie traktowali tego sukcesu w sposób agresywny i żeby, nawet nie chodzi o to, żeby tracić przyjaciół, tylko żeby nie było w społeczeństwie agresji do ludzi, którzy odnieśli sukces. I moim zdaniem jest znacznie lepiej niż było 20 lat temu. Nigdy nie będzie tak jak w Ameryce, bo mamy inną historię i inne systemy wartości, ale chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że ludzie sukcesu sobie nie zapracowali na to, żeby ich nie lubić. Po prostu i zwyczajnie. Dziękuję bardzo.